Powrót Rutka do domu ze szkoły, z górki w parku.
Nie.
W parku.
Tragedia się stała. Przysmażyło mi palce.
No, po tym ostatnim popisie połykaczu ognia.
Możliwe, że nie wrócę nawet.
Zaprezentuj, Rutek, swoje rany.
Nie wiem.
Pokaż swoje.
Człowieku, już była, patrz, ten sam kciuk został.
Ale pokaż. O tu mamy przypalenia.
O kurde.
O tam, o. O tu.
Normalnie.
Dobra.
Patrz.
Dzieci, nie próbujcie tego w domu, popisy Rutka są niebezpieczne.
Mówiłem drastyczne zdjęcia. <laughs> Patrz, to samo miałem tutaj, patrz, o. Zagoiło się po miesiącu. O, znowu coś.
To twoja nowa broń.
A nie, zostaw go, bo trzeba było.
To mnie kurwa łapie tutaj.
No tak teraz, to będziesz połykał teraz. Zamiast zapałek. Ale jaka będzie oglądalność?
Nie. Ej, daj, żeby on tylko on był w tej kamerze, żeby nie było nic.
Nic, kurwa.
Rutek sałatny.
No do domu idź. Idź do domu.
Kurwa, rozpalimy ognisko. Na stosie Rutka spalimy.
Nie, nie.
Ty kurde, to jest Rutka deska.
<laughs> Kurde, spieprza nam. Nie zostaw.
Ciekaweta.
Czekaj, samochód. Uwaga, samochody jadą.
To było takie gówno.
Ale...
Stary, że musiał klepnąć
Ty, fajna skóra?
No, super.
Fajnie, tylko tutaj ciekawe, jak się będzie pisać tak kurwa. Nie odrobię.
Nasza gwiazda.
Nie, to się będzie szybciej goić, bo to jest tylko przysmażenie, a nie... Bo ty wcześniej ja sobie taką dziurę wypaliło.
A, wysmażone.
Pa, bo nie, wcześniej sobie kogoś patrz, położyłem sobie zapałkę na ręce, co nie?
Jak z ogniska.
No.
I się paliło, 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 nagle mi tak chciało to tak, taka dziura, bo mi zaczęła klepać.
Wow, ale ty jesteś hardcorem.
A teraz to wystarczy tylko zmyć.
Jesteś moim idolem.
Wiem.
Jesteś idolem wszystkich Polaków.
Wielu ludzi. Wielu ludzi.
I wszystkich dzieci
Niedługo jak będzie więcej tych odcinków.
Za dużo!
Ej, niedługo jak będzie więcej tych odcinków, to normalnie będzie jak będziemy tam wpisywali w YouTube te.
O nie, to nie
No tak to nam się świetnie, kurde. Słyszę, moja siostra to weźmie i kurde, moja matka
Normalnie Rutek będzie miał więcej odcinków niż Format.
A, ten se poszedł na skróty.
Chciałem czekaj!
Smoczek!
Zgubiłeś coś! Rutek to się śledzi.
Jesteśmy pozwolą nam upalić pojawa. No, polegli tam sami politycy. Minuta ciszy. Dobra, bez jaj.
A jak ci się dzień w szkole ci minął?
Dobrze.
Jakie oceny?
Dobre.
Jakie?
No dobre.
Dokładnie. Czwórki?
4 plus.
O, to dobrze. Zostawcie go, ej.
A, że się złamie.
Zostaw.
On był tak taki pusty.
Na twarda głowa.
Tak teraz powinien się złamać.
No.
Weź tak mocniej, tak.
Przepraszam, ale jak coś ja nie koczuję normalnie.
Bo ja to zrobię. Dobra, tak.
Ja co po reklamach.
Cześć.
Reklamy się kończyły.
Widać Rutek ma znajomych wśród dzieci. Też. Jest samymi z takimi się zadaje.
To mój sąsiad. Bo ja mieszkam w bloku.
Tak, jasne. Odejdź kochek. A, no widzicie, Rutek mieszka w bloku.
Nie technicznym, ani nie rysunkowym.
<laughs> No, pamiętajcie, ani w technicznym, ani w rysunkowym. W takim prawdziwym bloku.
Ani nie kolorowym.
Ani niekolorowym.
No który to jest już? <laughs> Jakieś dwa menele z nami. Proszę spojrzeć.
Idą i rzucają w naszego gwiazdora. On się nie daje. Świetne uniki.
Jak na razie niecelnie.
Świetne uniki, proszę pana.
Raport z tej sytuacji przesyłam państwu.